Nielegalni imigranci w polskim domu dziecka. Nielegalni islamscy imigranci, którzy trafili do domu dziecka, chcą, aby mieszkające tam osoby ubierały się zgodnie z prawem szariatu. Dzień dobry, co to mają być za procedury? Nielegalni migranci zostali ulokowani w domach dziecka z polskimi dziećmi. Doszły do nas informacje, że dwaj uchodźcy próbują ustawiać inne dzieci w domu dziecka. Przekazał na antenie telewizji Republika Michał Murgrabia z inicjatywy sprzeciwiającej się utworzeniu w Skierniewicach Centrum Integracji Cudzoziemców.
Doszły do nas informacje dokładnie tego typu, że ci dwaj uchodźcy próbują ustawiać inne dzieci w domu dziecka. Tam, tam są też dziewczynki, to jest koedukacyjna placówka. I ci chłopcy mają narzucać swoją wolę, mówiąc, że dziewczynki ubierają się nieskromnie. Że oni żądają, żeby ubierały się inaczej, zgodnie z ich zasadami, zgodnie z ich religią. Co to jest? To jest narzucanie szariatu.
Do jakich jeszcze strasznych wydarzeń musi dojść, żeby rząd Tuska zrozumiał, że sprowadzanie tu nielegalnych muzułmanów jest niebezpieczne, szczególnie dla dzieci? Do jednego z domów dziecka w Skierniewicach trafiło trzech imigrantów, którzy nielegalnie przekroczyli granicę z Polską. Mężczyźni nie posiadają przy sobie żadnych dokumentów, ale zadeklarowali, że mają poniżej osiemnastu lat. Tym samym uznano, że to miejscowy dom dziecka będzie odpowiednim miejscem na ich pobyt, czyli dużo nie potrzeba, żebyśmy przyjmowali wyrzucanych z Niemiec niebezpiecznych imigrantów i na koszt Polaków ich wyżywiali. Pani dyrektor została postawiona w trudnej sytuacji. Dzieci, które tam przebywają, nie mają poczucia bezpieczeństwa. Trudno się im wszystkim w tej sytuacji odnaleźć. Jest to dla nich nowa sytuacja i z tego, co mówili, bardzo trudna. Relacjonuje sytuację radny Skierniewic Artur Sułek. Prawdziwość tych doniesień potwierdziła dyrektor domu dziecka Kamila Rosa Farej. W placówce przebywają obecnie trzy osoby, dwóch migrantów z Gwinei oraz jeden z Iranu. Dwie nie posiadają żadnych dokumentów. Jakim cudem ludzie z Gwinei znajdują się w Polsce? Ludzie bez dokumentów, bez niczego. Przecież sami nie dostaliby się z Gwinei do Polski, tylko ktoś za to odpowiada. Dyrektor przekazała również, że proceder ten powielany jest w tożsamych jednostkach na terenie całego kraju. Straż Graniczna ma wykorzystywać lukę prawną. Zdarza się, że podrzuca takie osoby pod podobne placówki, pozostawiając je bez wiedzy kierownictwa jednostek, czytamy. Czyli jest to na porządku dziennym, że nielegalnych imigrantów bez dokumentów, pewnie podrzucanych od Niemiec, kwaterują na przykład w domach dziecka z polskimi dziećmi i na koszt Polaków. Polski rząd na czele z Donaldem Tuskiem się na to z uśmiechem zgadza. Podobna sytuacja była ostatnio w Biłgoraju. Dwóch nieletnich, którzy nielegalnie przekroczyli granicę, trafiło decyzją sądu do domu dziecka w Biłgoraju. Do sprawy odniosła się również Beata Strzałka, wicestarosta powiatu biłgorajskiego. Jak poinformowała, do placówki trafiły dwie osoby, które nielegalnie przekroczyły granicę. Wiceszefowa powiatu podkreśliła, że umieszczenie nieletnich w domu dziecka nastąpiło na podstawie decyzji sądu, a powiat nie dysponuje specjalistyczną placówką dla cudzoziemców. Nie było innej możliwości. Zgodnie z orzeczeniem sądu dzieci zostały przekazane do placówki opiekuńczo-wychowawczej, wyjaśniła Strzałka. Czyli samorządy nie mają nawet innej opcji niż wykonywać rozkazy z góry. W sytuacji jakiejś tragedii to rząd będzie odpowiadał za to. Dziękuję za uwagę.